Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy reagować na moje filmy na kanale Miklerek Gry. Jak chcecie, to samo tyle, że na, e, na tym kanale, na którym teraz nagrywam, to zostawcie pięć łapek w... Dobra, bez przesady. To zostawcie dwie łapki w górę, a my już zaczynamy. I będziemy reagować na takie starsze filmy, bo mój kanał niedługo będzie miał dwa miesiące, więc to jest taki mini special na ten kanał trochę, na tamten kanał, ale dobra. Widzowie, zaczynamy. Pamiętam, że ja tym filmem byłem tak normalnie, tak się cieszyłem, że go nagrałem po prostu, widzowie. Ach. Dobra.
Cześć widzowie, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Eee,
W ogóle wtedy ta jakość audio była, mm, ach, słaba była bardzo.
a
Mm, nie dało się to słuchać. Tutaj nawet w opisie było napisane: zasubskrybujcie mój kanał, to jest początek mojej kariery na YouTubie. Subskrybujcie i łapkę... Co? Zasubskrybujcie mój kanał, to jest początek mojej kariery na, na YouTubie. Zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Okej, już rozumiem. Filmy zawsze o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. Macie link do mojego profilu na Roblox i do moich grup Roblox. Jak chcecie, możecie zakupić moją koszulkę. No, no, oczywiście jak chcecie, to też możecie zakupić moją koszulkę. A tutaj w komentarzach było napisane: wiem, przepraszam za jakość audio. Następnym razem będzie lepsza jakość audio. Testowałem przez słuchawki i lepiej wyszło. Następnym, następne filmy będą robione w innym audio. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i łapki w górę. No okej. Spoko. I widzowie, lecimy.
dzisiaj wam pokażę mój dom w Bloxburg. Tak, na dobry początek wiecie, o co chodzi.
Tak, na dobry początek wiecie, o co chodzi.
Eee, no dobra, wybierzemy sobie jakieś miejsce. Znaczy, dobra, nie. Dlaczego mi się tak to? A, nieważne.
W ogóle nie, dopiero teraz zauważyłem, nie miałem pełnego ekranu. Było widać, o której godzinie to nagrywałem, kiedy, z jakiego programu i z czego. No to akurat trochę nieprzemyślane, ale, ale na razie jest okej. O, House Buildings.
House Buildings. O, dobrze, że to dostałem, bo muszę House Buildings zapłacić.
Co? Nie rozumiem trochę.
Zobaczcie, to jest moja willa.
No, z przodu była całkiem ona ładna. Z, in, z, z innych stron mi się nie podobała.
Oczywiście takie osiedle. Ehm, tutaj jest
Bok był brzydki akurat, to muszę przyznać.
jeszcze ochrona moja prywatna. I dobra, wchodzimy do środka. Przepraszam was za jakość audio, jakby była jakaś niewyraźna.
Masz za co, za co przepraszać. Bo trochę słaba. Do, bo trochę słabe audio.
Okej.
No nieważne.
W ogóle ten... <laughs> Nie wytrzymam.
To, to jest
Nie no, ja tak sobie postawiłem dla ozdoby. No,
przedpokój, bo zapomniałem wam przedpokoju pokazać. Tutaj taki cały biały, specjalnie zrobiony, biała podłoga na
A powiem wam sekret. Tak naprawdę to było przez przypadek zrobione. Nie wiedziałem, co się w ogóle stało i przez przypadek to zrobiłem. Ale wyglądało to całkiem fajnie.
tutaj białe. E, no dobra. E, tutaj jest też taka
S M S.
ściana, taka, takie ładne cegły to są. To są takie, takie, takie,
Koniec głupot.
takie naprawdę ładne. Takie, e, dobra, już jestem. E,
E, dobra, już jestem. Nie mogłeś dokończyć zdania, tylko mogłeś po prostu powiedzieć po tym cięciu. Mm, takie bardzo ładne, a nie, a, nie
e, tu jest salon.
Okej.
Salon, tutaj rolety. Te okna są tutaj takie piękne, przejrzyste.
Spodziewałem się.
Tutaj takie okienko, kwiatek, wielki telewizor. W ogóle nigdy
No wow, ale wielki.
nie miałem takiej wielkiej przestrzeni od kanapy do telewizora, serio.
To akurat prawda.
Dla mnie to wygląda kozacko. Mega. Tu jest jakaś wentylacja.
Kozacko to wygląda.
Nie pytajcie. Tu ma być łazienka, ale nie wiem,
Tu miała być łazienka, a już tego domu nie ma.
co tu będzie. Sprzedałem to pomieszczenie, więc no.
Przykre, nie?
<clears throat> Tutaj
Halo, dlaczego ty coś takiego na nagraniach robisz, człowieku?
mam taką lodóweczkę z napojami, śmietnik,
A jakby co to nagrywałem, to o godzinie ósmej pięćdziesiąt dwa. Tak.
telewizor, tutaj już mniejszy, ale to kuchnia, to nie musi być jakiś wielki. dwa dwieście kosztował.
Wow.
Ale tutaj mam moje ukończenie.
Dalej je mam.
No jestem z tego ukończenia zadowolony, no bo nie przeszedłem labirynt.
Okej.
Przyprawy jakieś, tu się gotuje, kran, piec, stół, laptop. No i to na tyle z tej kuchni. Dobra. Tutaj w ogóle to ma być garderoba. To jest tyle okien w tej garderobie, że powiem wam nieźle. I tak. Tutaj mamy taki pokój, pokój. Łóżko, kontakt oczywiście,
Jakby to tak w tym filmie nie będę się tak ciągle odzywał. Po prostu macie tutaj ten film. No, no i tyle.
szafa, komputer, laptop, telewizor i komoda. No wszystko co najważniejsze tak naprawdę. Garaż pusty. Tą kotłownię mam tu
Kolejne powiadomienie.
zaplanowaną od początku domu. Dalej jej nie zrobiłem.
Czekajcie sekundę. No to będzie krótki film, no ale pokażę. Tu jest łazienka. Tutaj taka, taka wanna. No, tutaj taki mały pokój dla dziecka. No, taki zwykły, zwykły pokój dla dziecka, nie? No po prostu.
Powiem wam tak, jak ja bym był takim dzieckiem, które jest w takim pokoju, to chyba naprawdę bym miał koszmary do końca życia, naprawdę.
Taki. E, a tutaj mamy już tutaj to jest najładniejsze
Tak, to mi się akurat bardzo, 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 bardzo podobało. To było akurat super ładne.
pomieszczenie. Tutaj jeszcze ten wielki, wyraźny, ładny telewizor.
Wyraźny, ładny. Mhm.
Łóżko, pilot. Ale tutaj też em, książki, laptop, krzesło, biurko. Tutaj są takie oświetlane światełka.
Ledy. Chyba. Dokładniej, czyli ledy. Nie jestem pewna, ale tak mi się wydaje, że ledy, nie oświetlane światełka.
Światła to chyba wiadomo, że oświetlane. Przepraszam za te głupoty.
No, znowu masz za co przepraszać.
Tutaj mamy ciasteczko. Chyba nikt mi nie zabronił go zjeść.
A co jak ja ci zabronię je zjeść?
Ktoś zabronił, to i tak sobie zjem.
Aha!
Mhm. Dobra. Tutaj mamy taką szafę.
Nic. Tutaj mamy nic.
Balkon, ładne widoki. No i to na tyle. Jeszcze wam pokażę
Czemu ty chodzisz po dachu? Ty, ty, ty jesteś normalny? Przecież po dachu chodząc to można sobie spaść i zwichnąć kostkę. Albo nawet gorzej.
kolejny dom. To już jest ostatni póki co. Tam jest jeszcze jeden, ale go nie zdążyłem dokończyć. Czekajcie widzowie sekundę. Dobra,
Kolejne cięcie. No, a może to był S M S? No, to to wie.
widzowie, jesteśmy już. Um, Okej. I to jest też taka willa. <clears throat> Oczywiście ta też jest z projektu, tamta nie jest z projektu.
Wow.
Ale tamta nie jest
Kolejny S M S. No co jest?
skończona, to nie ma sensu jej pokazywać. Światło. No i myślę, że jest naprawdę
Te krzesła są brzydkie.
ładnie urządzona. Tak mi się tutaj.
Co ja powiedziałem? Co ja powiedziałem?
No i myślę, że jest naprawdę ładnie urządzona. Tak mi się.
Urząd... Czekajcie, ja powiedziałem urządzono czy urządzona?
No i myślę, że jest naprawdę ładnie urządzona. Tak mi się.
Nie, nie wiem.
Tutaj mamy piękną kuchnię. Przynajmniej dla mnie.
Bardzo.
Tutaj mamy takie okienka idealnie wypasowane, dopasowane, nie wypasowane.
Wow.
E, tutaj takie,
Przepraszam bardzo, dlaczego tu jest ciemniejsza cegła? Nie rozumiem. Okej, okay. Ja nic nie mówię.
takie ładne cegły zabudowane takie. Em, no, pstryczek od światła. No i jest
Pstryczek od światła. Pstryk, pstryk.
ogólnie jeszcze dom taki dokończony mega. Eee, nie wszędzie są ściany pomalowane. No też mieszkać by się dało na upartego, tak?
Nie na upartego.
Ale jednak jeszcze coś tu trzeba dorobić.
No tak.
Wielka łazienka. No naprawdę robi wrażenie.
Robi wrażenie. <laughs> Bardzo śmieszne.
Mm, tutaj kanapa, tutaj taki tańszy telewizor, pomniejszy dom.
Tańszy telewizor, bo nie stać. Przepraszam bardzo. Tańszy telewizor, bo nie stać.
Lampa. O, i to jest to, co mówiłem. Nie wszędzie są ściany pomalowane. No właśnie.
Co ty tak w tą mysz klikasz?
Tutaj jeszcze laptopa nie ma. Malutki
I nigdy nie będzie.
ogródek. A właśnie, tutaj jest jeszcze taki ogródek. No a nie idziemy już tu wracać, żeby pokazać wam ten ogródek.
Nie lepiej ogród?
No ten ogródek to nic aż takiego ciekawego.
No co ja tu chrypę mam, czy co? No weź te drzwi zamknij, no.
Eee, no. <clears throat> I w tamtym domu tu by była łazienka. Czy tam nie wiem, co to za pokój. A tutaj są takie schody. Bo nie było, <clears throat> nie było miejsca na inne schody, więc tutaj je zrobiłem. Tak sobie je zrobiłem. Tutaj to nie wiem, może jakaś garderoba, łazienka, ale chyba będzie łazienka kolejna na drugim piętrze. Eee, tutaj takie łóżeczko. W ogóle te cegły takie, taki trochę limonkowo-żółty kolor mają, nie?
No, gdzie ty tu widzisz żółty, to naprawdę nie wiem.
Ja tylko mam takie wrażenie. Tutaj łóżko.
Masz tylko takie wrażenie. Chociaż nie wiem, widzowie. Piszcie w komentarzach, czy, czy wy też macie wrażenie, że to jest trochę żółte. Ja kiedyś miałem, teraz już nie mam.
No i tutaj takie same, coś takiego.
Ale akurat ta lampka nad takim fotelem i nad takim biurkiem, to akurat to mi się bardzo podoba.
No i to jest tyle z tego domu. Mogę wam jeszcze pokazać tamten dom od zewnątrz. Idziemy, idziemy, idziemy. Szybko!
<laughs> Halo, halo, halo.
Halo,
Hmm, nieważne.
halo.
Ale porównajmy, czy śpiewam tak samo. Halo, halo. Nieważne.
O, no i to jest właśnie ten dom.
Ale brzydki. Nie, żartuję. No jest spoko, ale... Oj. Jest spoko, ale chyba ten, te ładniejsze, tak mi się wydaje.
Tutaj w ogóle wejść się nie da.
No wiem właśnie.
No i tak naprawdę to chyba na tyle.
Ale jakie takie, takie jakby taka przerwa. No i tak naprawdę to chyba na tyle.
A więc
Aha.
mogę już się z wami żegnać. Dziękuję za oglądanie
Żegnasz się minutę? Słucham? Na teraz na moich filmach to ja się pięć sekund żegnam, a nie tyle.
mojego pierwszego odcinka.
A i tu będzie jedna żałosna rzecz na końcu. Powiem wam, co to zaraz.
E, oczywiście pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, zjedźcie tam na dół.
Ale myślę, że niektórzy wiedzą.
Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. E, no. E, dwie łapki w górę, kolejny film. Albo nie, zrobimy tak, że filmy będą co, co jeden dzień niech będzie. E, jakby co to przepraszam za montaż to
Ja wam powiem tak, widzowie. To zależy, jak mi się te filmy uda zrobić, bo jeszcze wam powiem jedną rzecz. Bo ja się staram robić filmy codziennie na moim e, kanale z grami i dzisiaj było takie opóźnienie, że chyba dwa dni przerwy zrobiłem, więc no, ale staram się robić codziennie film. Jak się nie uda, to niestety się nie uda. A na drugim kanale co trzy dni. No, no ale też jakoś trochę się zepsuł ten plan, bo jeden dzień później nagrałem ten film, ale myślę, że mam nadzieję, że film wam się i tak spodoba. No ale zakończymy to oglądanie.
filmu, bo pewnie prawdopodobnie ten film w ogóle nie będzie zmontowany.
No ten nigdy.
Ehm, no. No raczej nie będzie zmontowany, no i tak.
Ile możesz to powtarzać?
Jeszcze nie umiem, jak się nauczę montować, to wam zmontuję ten film.
No dalej go nie zmontowałeś, a trochę się nauczyłeś już.
Znaczy nie ten film, wiadomo, ale to wtedy wam nowy film zmontuję.
Okej.
E, no dobra. E, jakość audio może też nie jest najlepsza, bo nagrałem to bez mikrofonu. E,
Nawet to w komentarzach napisałeś, nie musisz też to powtarzać pięć tysięcy razy. Albo komentarze, albo tutaj.
no ale mam nadzieję, że film wam się podoba.
Chociaż w sumie nieważne, i tak bym, gdybym teraz coś takiego miał, że audio, to i bym na odcinku poinformował i, i w opisie, i w komentarzach, więc jeszcze bardziej.
I na razie. Cześć!
I to jest takie żałosne, że ja w ogóle coś takiego mogłem zrobić. Przecież to jest, to się nadaje na jakąś, to się nadaje na rekord Guinnessa najgłupszej rzeczy na świecie, serio. Dobra, widzowie, widzimy się zaraz. No ale widzowie, ja już się też z wami żegnam na tle tego głupiego pożegnania.
Cześć!
E, no. No i mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja się z wami żegnam i narka.